Moje imię to John, mam trzydzieści pięć lat i oto historia, jak opuściłem moją żonę po ośmiu latach małżeństwa i pięciu latach niepewności. Nasz związek, choć pozornie solidny, skrywał wiele problemów, które ujawniły się dopiero z czasem. Od młodości byłem zawsze typem nerdowatym, inteligentny, z dobrymi ocenami, ale nigdy niepopularny. Pochodzę z bardzo zamożnej rodziny, dzięki spadkowi po dziadkach i sprytnym inwestycjom moich rodziców. Dlatego nigdy nie musiałem martwić się o pracę czy studia, żeby żyć wygodnie. Mimo to, byłem pasjonatem tego, co robiłem. Poznałem moją żonę w pierwszym roku studiów. Była w mojej klasie i potrzebowała korepetycji. Studiowała na stypendium. Zaczęliśmy spędzać ze sobą coraz więcej czasu, chociaż nigdy w weekendy. Nie byłem typem towarzyskim, a ona nadal wychodziła z przyjaciółmi w weekendy. Po pewnym czasie zaczęliśmy się spotykać, a po moim ukończeniu studiów wzięliśmy ślub. Patrząc wstecz, uświadomiłem sobie, że zaczęła podejmować istotne decyzje za nas, gdy tylko zaczęliśmy się spotykać. W pierwszej połowie naszego małżeństwa pracowała, ale gdy jej firma zwolniła pracowników, straciła pracę. Stała się gospodynią domową, chociaż rzadko przebywała w domu. Spędzała czas na wyjazdach z przyjaciółmi, na lunchach i kolacjach, właściwie prowadząc luksusowy styl życia finansowany moimi pieniędzmi. Kiedy miałem dwadzieścia dziewięć lat, brałem udział w wypadku samochodowym. Powiedziano mi, że pijany kierowca zniszczył mój samochód, ale nie pamiętam tamtego dnia. Byłem w śpiączce przez dwa tygodnie, a po przebudzeniu musiałem na nowo nauczyć się wielu rzeczy. Po czterech miesiącach wróciłem do pracy. Gdy wróciłem do domu, moja żona przeniosła mnie do pokoju gościnnego, mówiąc, że tak już było od jakiegoś czasu, ponieważ chrapałem. Nic nie powiedziałem, ale wiedziałem, że to nowe. Wypadek przyniósł mi pewne klarowne myślenie. Mogłem dostrzec, że nasze małżeństwo było zakończone od dłuższego czasu. Mimo to chciałem sprawdzić, czy mogę je uratować. Jednak wszystko, czego próbowałem, zawiodło. To, co ostatecznie mnie przekonało, to moje trzydzieste urodziny. Wróciłem do domu, a jej nie było. Spędzała dzień spa z przyjaciółmi. Zamówiłem jedzenie na wynos, obejrzałem film i podjąłem decyzję, chcę odejść. Następnego ranka poszedłem do prawnika, aby zacząć przygotowywać papiery rozwodowe. Przestałem się z nią kontaktować, chyba że było to absolutnie konieczne. Powoli zacząłem sprzedawać wszystko, co miało dla mnie jakąś wartość emocjonalną. Zostawiłem wszystkie jej rzeczy dla niej. Kupiłem nowy samochód i zostawiłem go na pobliskim parkingu. Dwa miesiące po moich urodzinach, gdy była na kolejnej kolacji z przyjaciółmi, spakowałem wszystko, co potrzebowałem, do nowego samochodu, zostawiłem papiery rozwodowe i list na łóżku w pokoju gościnnym i zamknąłem drzwi do naszego domu po raz ostatni, zastanawiając się, jak długo zajmie jej zauważenie. Postanowiłem przejechać przez kraj i odwiedzić każde miejsce, które chciałem zobaczyć, ale nie mogłem, ponieważ moja żona nie była zainteresowana. Mieliśmy umowę przedmałżeńską, więc nie miała prawa do niczego.
W liście wyjaśniłem, że odchodzę, że zostawię jej dom i samochód oraz że będę płacić miesięczną kwotę przez dokładnie rok. Po tym czasie będzie musiała radzić sobie sama. W pośpiechu zapomniałem wspomnieć, dlaczego odchodzę. To niedopatrzenie działało na moją korzyść. Dziesięć dni po moim odejściu otrzymałem wiadomość tekstową od mojej żony, w której pytała, gdzie jestem i czy to jest żart. Zadzwoniła do mnie, ale nie odpowiedziałem. Nigdy nie odbieram telefonu podczas jazdy. Miałem automatyczną odpowiedź tekstową, która brzmiała: jadę i oddzwonię później. Wysyłała mi wiadomości jedna po drugiej. Tej nocy zatrzymałem się w motelu i postanowiłem przeczytać jej wiadomości przed oddzwonieniem. Na początku pytała, czy to żart, potem kiedy wrócę, a następnie błagała mnie, żebym wrócił, nie rozumiejąc, dlaczego odszedłem. W końcu powiedziała coś, co zmieniło wszystko, przepraszała, że to nic nie znaczyło i że zerwie z nim. Miała romans. Coś, czego nigdy nie podejrzewałem. Zadzwoniłem na jej telefon komórkowy, a ona była w domu swoich rodziców. Tego triku nauczyłem się z telewizji. Zaczęła na mnie krzyczeć. Więc się rozłączyłem. Poczekałem minutę i zadzwoniłem ponownie. Zaczęła znów krzyczeć, więc się rozłączyłem. Poczekałem dwie minuty i zadzwoniłem ponownie. Tym razem nie krzyczała, więc zacząłem mówić. Powiedziałem jej, że najpierw pozwoli mi mówić, a po tym, jak powiem, co muszę, będzie mogła zadawać pytania. Wyjaśniłem, dlaczego odszedłem. Byliśmy małżeństwem, ale żyliśmy jak współlokatorzy, a nawet nie jak współlokatorzy, ponieważ przynajmniej oni się nawzajem zauważają. Nie pamiętam, kiedy ostatnio rozmawialiśmy lub robiliśmy coś razem. Nie pamiętam ostatniego razu, kiedy mieliśmy seks, ale wiedziałem, że było to przed wypadkiem. Powiedziałem jej, że przez miesiąc przed odejściem przestałem mówić i sprzedałem wszystko, co miałem w domu, a ona nawet tego nie zauważyła. Że zajęło jej dziesięć dni, aby zdać sobie sprawę, że mnie nie ma. Gdyby zadzwoniła do mnie w dniu, w którym odszedłem, natychmiast bym wrócił. Zakończyłem słowami, dziękuję, że przyznałaś się do romansu, naprawdę tego nie wiedziałem. Próbowała przeprosić, a gdy poprosiła mnie, żebym wrócił, zapytałem ją, dlaczego. Jeśli mogłaby mi wyjaśnić, dlaczego, rozważyłbym to. Co by to dla mnie zmieniło? Co by się zmieniło? Nie potrafiła odpowiedzieć. Więc pożegnałem się i powiedziałem jej, że mój prawnik wie, jak się ze mną skontaktować. Następnie ją zablokowałem. Następnego dnia kupiłem nowy telefon z nowym numerem i zostawiłem stary w motelu. Dwa tygodnie później otrzymałem e-mail od mojego prawnika, że papiery rozwodowe zostały podpisane. Poczułem się wolny. Uwaga redakcji, O P wyjaśnia w poście Q and A, że poczuł się wolny, a nie że rozwód został sfinalizowany.
Dotrzymałem słowa, mój prawnik miał już wszystkie dokumenty podpisane przeze mnie, które przekazywały własność domu i samochodów jej. Bank automatycznie wpłaca ustaloną kwotę na nasze wspólne konto każdego miesiąca przez rok. Przez ostatnie pięć lat jeździłem po kraju, pracując zdalnie. W końcu miałem powód, by zacząć korzystać z mediów społecznościowych. Publikuję online, gdzie byłem i dokąd zmierzam. Zatrzymuję się w jednym miejscu na kilka tygodni, a potem jadę do następnego. Moja była rzecz. Ona zaczęła mnie śledzić na Instagramie rok po moim odejściu, a z ciekawości sprawdziłem jej publiczne posty. Nie planuję jej śledzić z powrotem. Wkrótce po moim odejściu zamieściła zdjęcia z jej chłopakiem. Na jej korzyść nie obgadywała mnie, przynajmniej nie na Instagramie. Dwa miesiące po moim odejściu najwyraźniej się rozstali. To była ostatnia prawdziwa aktualizacja, jaką miałem na jej temat. Teraz mam również życie seksualne. Kiedy się otworzyłem, okazało się, że łatwiej jest mieć luźne relacje. Nie szukam związku na stałe. Po latach podróżowania wracam do rodzinnego miasta. Jest zjazd, który chcę odwiedzić. Zostanę na miesiąc, może dwa, a potem wyjeżdżam do Kanady. Nie planuję szukać mojej byłej, ale też nie będę unikał jej za wszelką cenę. Jeśli ją zobaczę, zobaczę. Jeśli nie, to nie.